Już po raz trzeci w ramach przygotowań do nowego sezonu MTS Chrzanów był gospodarzem turnieju pamięci Andrzeja Odynokowa.
Andrzej Odynokow był postacią nietuzinkową dla chrzanowskiego szczypiorniaka. To jest człowiek, który grał od dziecka w piłkę ręczną w MKS-ie Chrzanów, później kontynuował karierę w Fabloku. Ja nie widzę innej możliwości jak kontynuowanie tradycji turnieju imienia Andrzeja Odynokowa.
W turnieju oprócz gospodarzy wzięli udział pierwszoligowcy Olimpia Piekary Śląskie i MKS Wieluń oraz drugoligowe Zagłębie Sosnowiec. Tak mocna obsada gwarantowała emocje i kibice nie mogli czuć się zawiedzeni. Już pierwsze spotkanie pomiędzy MTS-em a zespołem Sosnowca stało na wysokim poziomie. Po dobrym początku gospodarzy Zagłębie zdołało odrobić stratę i wypracować do przerwy dwubramkową przewagę na 13-11. W drugiej połowie chrzanowianie poprawili skuteczność i wyrównali. Końcówka meczu należała już do nich. Gospodarze wypracowali sobie kilkubramkową przewagę i nie oddali już jej do końca. Ostatecznie pokonując Zagłębie Sosnowiec 27-25. W kolejnym swoim meczu podopieczni Rafała Bugajskiego zmierzyli się z Wieluniem. Pierwsza połowa odbywała się pod dyktando gospodarzy, którzy prowadzili nawet czterema trafieniami. Po przerwie zespół z Wielunia odrobił straty, ale nie na długo. MTS przyspieszył i w 40. minucie odskoczył rywalom na kilka trafień. MKS Wieluń próbował odrabiać, ale chrzanowianie kontrowali i zwyciężyli 22-18. Tymczasem w pozostałych meczach MKS Wieluń pokonał Olimpię Piekary Śląskie 25-18, Olimpia zwyciężyła z Sosnowcem 32-28, zaś Zagłębie niespodziewanie wygrało z Wieluniem 24-19. Takie rozstrzygnięcia sprawiły, że już przed ostatnim meczem chrzanowianie pewni byli wygranej w trzecim turnieju pamięci Andrzeja Odynokowa. Mecz z Olimpią był więc doskonałą okazją na potwierdzenie dobrej dyspozycji w całych zawodach. Jednak ostatnie spotkanie turnieju nie potoczyło się po myśli gospodarzy. Po wyrównanej pierwszej połowie, w drugiej chrzanowianom zabrakło skuteczności i dobrego wykończenia. Wykorzystali to zawodnicy z Piekar Śląskich, którzy kontrowali i zdobywali kolejne bramki. Na 3 minuty przed końcem prowadzili już czterema trafieniami. W samej końcówce chrzanowianie nieco zmniejszyli straty, ale ulegli Olimpii 22-24.
Memoriał uważam za bardzo udany ze względu na punkt szkoleniowy, gdzie tutaj przed sezonem jesteśmy 3 tygodnie przed startem rozgrywek i ten turniej tutaj jest bardzo potrzebny w Chrzanowie. Mimo tego, że przegraliśmy ostatni mecz, sprawdzian formy zespołu naprawdę wypadł bardzo pozytywnie na tle innych pierwszoligowców. Tutaj możemy powiedzieć, że Zagłębie Sosnowiec, które do nas przyjechało jako drugoligowy zespół, jest bardzo wzmocnione przed tym sezonem i mierzą w awans do pierwszej ligi.
Mimo przegranej w ostatnim meczu gospodarze zwyciężyli w trzeciej edycji memoriału i mogli wznieść trofea za to osiągnięcie. W ich ręce trafił m.in. przechodni kryształowy puchar przekazany przez rodzinę Andrzeja Odynokowa.
Przyznano też indywidualne wyróżnienia. MVP zawodów został nowy rozgrywający Chrzanowian Sebastian Danysz.
Bardzo fajnie się czuję z MVP, jak tutaj mówicie. Super, na pierwszym turnieju w Chrzanowie taką statuetkę dostać. Naprawdę fajnie. Dosyć się odnalazłem jak na razie, ale Chrzanów naprawdę bardzo szybką piłką gra. Bardzo żeśmy się ograli na takim turnieju, były to naprawdę mocne drużyny. I mam nadzieję, że nam to da duży pożytek.
Podczas turnieju na parkiecie pojawili się wszyscy zawodnicy MTS-u, którzy tego dnia byli do dyspozycji trenera Rafała Bugajskiego. Czas na boisku dostali także juniorzy, którzy przed sezonem dołączyli do kadry klubu.
Od zawsze o tym marzyłem, to jest dla mnie wielkie wyróżnienie i no, będę się starał, żeby grać jak najdłużej w MTS-ie.
Turniej był też okazją do debiutu w nowych barwach bramkarza Patryka Rolewicza, który wcześniej występował m.in. w pierwszoligowym GKS-ie Żukowo.
Myślę, że będzie bardzo ważnym ogniwem, bo parametry ma zupełnie inne jak dotychczasowi nasi bramkarze, jak Marcin Górkowski czy Grzesiu Małodobry. Zupełnie inaczej wygląda w bramce, jest wysoki. Myślę, że konkurencja dla naszych bramkarzy naprawdę duża i bardzo dobrze się pokazał w tym turnieju, który tutaj rozgrywaliśmy w Chrzanowie.
Brakowało mi trochę tej gry, na pewno. No ogólnie to miałem chwilę przerwy, parę miesięcy i no dobrze wszedłem w mecz, więc myślę, że w ligę tak samo będzie. No ale się nie spodziewałem, że aż tyle zabronię, ale no cieszę się na pewno.
Przed startem rozgrywek Chrzanowian czekają jeszcze dwa mecze sparingowe. Najpierw MTS pojedzie do Piekar Śląskich, a 11 września zagra u siebie z siódemką Mysłowice. Tomasz Wójcik, Chrzanowska Telewizja Lokalna.